Klasy się nie kupi. Poruszałam ten temat całkiem niedawno, gdy podczas inauguracji prezydentury Donalda Trumpa partnerka Jeffa Bezosa pojawiła się w staniku. Pieniądze nie sprawiają, że stajemy się osobami dobrze wychowanymi i, jak zwykle, Oscarowa gala jest tego doskonałym dowodem. Dzisiaj w tym krótkim, nieplanowanym odcinku chcę na przykładzie Kylie Jenner pokazać Wam, jak się nie ubierać i jak się nie zachowywać. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od stroju Kylie Jenner, bo po raz kolejny mamy kobietę, która na ważne wydarzenie przychodzi w staniku. Z roku na rok zdejmujemy z siebie coraz więcej i też podczas takich wydarzeń te stroje są coraz bardziej wyzywające. Niestety zatraciliśmy już granicę między strojem, który jest wieczorowy, taki towarzyski, bardziej rozluźniony, nawet strojem seksownym, a strojem po prostu wulgarnym. Przyjście gdzieś, także na taką wieczorową galę w staniku nie jest eleganckie, nieważne jak piękny, jak zdobiony i jak drogi ten stanik by był. To nadal jest bielizna. Szczerze zastanawiam się, dlaczego takie osoby jak Kylie Jenner wciąż to robią, bo chęć pokazania tak dużej części ciała już po prostu nie robi na nikim wrażenia. Te osoby, też Kylie Jenner i wiele, wiele innych celebrytek, pokazały już właściwie wszystko i mówiąc szczerze, jej bardzo pokaźny dekolt, bardzo widoczny dekolt chyba na nikim nie robił już wrażenia. Oczywiście można pokazać więcej, mamy przeźroczyste sukienki, mieliśmy ostatnio Kanyego Westa i jego partnerkę, która zdjęła po prostu z siebie wszystko. I ja mam wrażenie, że golizna już nas nawet tak nie oburza. Ona otacza nas z każdej strony. Problem polega jednak na tym, że szczególnie młode dziewczyny wzorują się na celebrytkach, a Kylie Jenner uwielbiana jest przez nastolatki i później te dziewczyny tak ubierają się na ważne dla siebie okazje. Jak wiadomo, nastolatkom trudno jest czasami przemówić do rozsądku i sama taka byłam, sama wybierałam wątpliwe ubrania, bo wydawało mi się, że jest to modne, że w ten sposób będę na czasie. No i właśnie to było promowane przez celebrytów, ale w zupełnie nie takiej skali. Dzisiaj te stroje nie są nawet seksowne, jeśli o tym chciałybyśmy mówić. One po prostu są wulgarne. Pójście gdzieś w samym staniku jest wulgarne, jeśli nie jest to basen albo plaża. Kylie Jenner z jednej strony zabudowała dół, a z drugiej odkryła brzuch. Mam wrażenie, że brzuch już wszędzie musi być po prostu odkryty, że już nie wypada wyjść gdzieś wieczorem bez odkrytego brzucha. No i oczywiście bardzo mocno wyeksponowała swój obfity biust, który moim zdaniem też nie wyglądał korzystnie. Tam po prostu bardzo mocno zostały zaburzone proporcje. W mojej opinii to nie wyglądało kobieco i seksownie. To wyglądało no po prostu jakby ktoś chciał bardzo dużo pokazać, I poszedł o krok za daleko. Chętnie dowiem się, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. I ten strój to nie było wszystko, co tego dnia chciała zaprezentować Kylie Jenner, bo na imprezie po Oscarach pojawiła się w samym gorsecie. W gorsecie, który powinien być pod sukienką. Ubranie, które miała na sobie, było po prostu gorsetem. Bardzo mocno podkreślało jej biust, jej talię i jej biodra. Niewątpliwie jej figura wygląda pięknie, ale do gorsetu potrzebna jest sukienka albo inne ubranie, bluzka i spódnica. Promowanie tego typu strojów przez celebrytki, które po prostu chcą szokować i takie stroje generują więcej publikacji, sprawia, że i nastolatki, o których mówiłam, ale też dorosłe kobiety będą takimi strojami się inspirować i za moment zaczniemy sezon ślubny i weselny i tak będą wyglądały i panny młode, i tak będą wyglądali też goście weselni. Nie jedna kobieta wybierze właśnie taki strój. Można wyglądać bardzo pięknie, bardzo kobieco, nawet seksownie podczas takiego wydarzenia, ale nadal wyglądać z klasą. Można, to da się zrobić. No tylko klasy nie da się kupić. Da się jej nauczyć. Naprawdę da się. Da się nad sobą pracować, da się poznawać, uczyć się tego smaku, ale trzeba chcieć, bo elegancja to szept, a nie krzyk. A w tym przypadku mamy bardzo głośny krzyk. Przejdźmy teraz do dobrych manier. Zobaczyłam dzisiaj rano w internecie nagłówki, które mówiły o tym, że Kylie Jenner popełniła duże faux pas, ponieważ witając się z Eltonem Johnem, gdy była mu przedstawiana przez swojego partnera, nie wstała, tylko podała mu rękę siedząc. Pod tym artykułem znalazłam komentarz, który miał dużo łapek w górę i którego autorka napisała, a od kiedy to kobiety muszą wstawać witając się z mężczyznami, wstaje się tylko witając się z innymi kobietami. No nieprawda. Właśnie dlatego polecam Wam uczyć się zasad etykiety z rzetelnych źródeł, a nie z tego typu komentarzy w internecie. Bardzo często dostaję wiadomości, a widziałam gdzieś ktoś napisał coś. I to jest jakaś <laughs> etykietowa bzdura. Pytam gdzie? No nie wiem, no bo czytamy właśnie takie komentarze. Kylie Jenner popełniła tutaj błąd. Powinna wstać, witając się z Eltonem Johnem. Rzeczywiście według takich konserwatywnych zasad etykiety uznaje się, że kobieta witając się z mężczyzną nie wstaje. Może siedzieć, ale zgodnie z zasadą precedencji wiek jest ważniejszy niż płeć. Elton John, Sir Elton John jest znacznie starszy niż Kylie Jenner, dlatego nawet, nawet kierując się tą zasadą, że kobieta nie musi wstawać, to tutaj jako ważniejszy uznajemy wiek i dwudziestokilkuletnia Kylie musi wstać, witając się z Eltonem Johnem, jeśli chce zachować się elegancko, chce zachować się zgodnie z zasadami dobrych manier. Jeśli znamy się dłużej, to wiecie, że ja zachęcam, by zawsze podając komuś rękę wstawać, nieważne czy to kobieta, mężczyzna, nieważne jaki wiek ma ta osoba, Bo zupełnie inny kontakt nawiązujemy, mając z kimś wzrok mniej więcej na tym samym poziomie, a zupełnie inny, gdy ktoś patrzy na nas z góry, a my patrzymy do góry. I trzecie zagadnienie, którego nie mogę pominąć, to czułości, które okazywali sobie Timothée Chalamet i Kylie Jenner. Podczas tej uroczystości para wielokrotnie nawiązywała bliski kontakt fizyczny, wymieniała się pocałunkami i to nie były typowe dla tego typu sytuacji pocałunki w policzek czy pojedyncze pocałunki w usta w momencie, w którym ktoś odbiera nagrodę albo kogoś trzeba pocieszyć i jest to po prostu serdeczny gest, ale to były rzeczywiście namiętne pocałunki, ciągłe szukanie tego kontaktu. Taki kontakt trochę powiedziałabym nastoletni, gdy nastolatki się zakochują te pierwsze razy, albo dorośli też, ale ten początek, no to czasami te pary nie mogą się po prostu od siebie oderwać, ale trzeba wiedzieć, kiedy i gdzie i jak należy się zachowywać. I tego typu uroczystość, tego typu wydarzenie nie jest tym, podczas którego te czułości można sobie w takim, w tak dużej częstotliwości, w tak dużym natężeniu okazywać. Mieliśmy nawet taką sytuację, w której gdy Timothée nie dostał nagrody, której się spodziewał, to Kylie go pocieszyła. Kylie zmieniła nawet miejsce siedzenia. Na początku siedziała obok swojego partnera, a później usiadła za nim, odstępując swoje miejsce jego matce. Nad tym też można by dyskutować i się tym zająć, ale teraz o pocałunkach. W momencie, w którym Timothée nie otrzymał nagrody, odwrócił się do Kylie i to, co mogłoby się tu rzeczywiście wydarzyć, to właśnie taki albo pojedynczy pocałunek, albo pocałunek w policzek i byłoby to na miejscu. Jest to taki pocałunek, który często jest spotykany, no ale tutaj Kylie dosłownie rzuciła mu się na szyję i te pocałunki się pojawiły zdecydowanie zbyt intymne. To jest za dużo. To jest niegrzeczne zachowanie i ja Wam też je odradzam. Takie czułości zostawmy sobie, gdy jesteśmy we dwoje, a w publicznych okolicznościach, gdy jesteśmy podczas tego typu wydarzenia, to niech one będą znacznie bardziej umiarkowane. Gdy żyła jeszcze królowa Elżbieta, to członkowie rodziny królewskiej w ogóle bardzo rzadko okazywali sobie jakiekolwiek czułości, w tym nie następował kontakt fizyczny na przykład, gdy pary trzymały się za ręce, tego nie było, bo królowa tego nie lubiła. Po jej śmierci widzimy, że te zasady zostały rozluźnione, ale nadal to jest na przykład trzymanie się za rękę lub pocałunek w policzek, a nic bardziej intymnego i myślę, że ten, ten środek jest najrozsądniejszy. Bardzo chętnie dowiem się, co Wy sądzicie o tych zachowaniach i czy może obserwując tegoroczne Oscary zobaczyłyście w zachowaniu Kylie coś jeszcze. Komentarze są oczywiście do Waszej dyspozycji. Bardzo chętnie dowiem się, czego ja nie zobaczyłam albo jaki jest inny punkt widzenia. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o zasadach etykiety, to bardzo gorąco polecam Wam moje książki z klasą, z klasą Vademecum współczesnej damy, z klasą na każdą okazję i z klasą w biznesie, które o tam sobie stoi. Od razu Wam zdradzam, że już w maju będzie druga część z klasą na każdą okazję, Więc warto nadrobić. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dajcie znać, czy takie spontaniczne odcinki, w których komentuję wydarzenia bieżące, podobają Wam się. My widzimy się już w niedzielę. Do zobaczenia.